W -w I Alim Kazimow. Za chwilę wyjątkowe spotkanie jednego z najwybitniejszych improwizatorów świata z muzykami WWW, czyli unikatowy styl wokalny uwielbianego głosu Azerbejdżanu i polscy rokowo folkowi giganci. Dzień dobry, jestem w Naglewskim Zespołu WWW. Dziękujemy za zaproszenie nas na koncert, który tytułem Europejski Stadion Kultury. Na tym koncercie pojawiły się z artystą wybitnym Alimem Kwasimowem, na jednym z największy, największych głosów, które w tej chwili pojawiły się na, na scenie światowej. Już sam fakt, że spodobały mu się nasze pieśni jest dla nas niezwykłym poróżnieniem. WW, grupa prowadzona przez Wojciecha Waglewskiego, to jedna z najbardziej oryginalnych, twórczych. I popularnych polskich formacji bazujących na muzyce rockowej. WW to kapela jedyna w swoim rodzaju. Gra muzykę opierającą się głównie na połączeniu rocka z folkiem różnych kultur i dużej ilości improwizacji. Nie zabiegając o komercyjną popularność, WW stała się grupą kultową. Spotkanie tego typu to jest nie tylko y, y, nauka niezwykła dla nas, to jest nie tylko. Przyjemność, ale to jest jeszcze coś takiego, co mam nadzieję spowoduje, że uniesiemy się razem z Państwem na jakieś 42 cm w powietrzu. Alim Kazimow stworzył unikatowy styl wokalny, łącząc wiedzę o dawnych regułach śpiewu z innowacyjnym podejściem. New York Times pisze o nim, że jest jednym z najlepszych, żyjących artystów, łączącym podczas swoich występów porywającą spontaniczność ogromną pasję i medytację. UNESCO przyznało Kazimowowi nagrodę muzyczną, będącą odpowiednikiem Nagrody Nobla w dziedzinie muzyki. W Rzeszowie artysta wystąpi z córką Farganą. WW jest to zespół grający jazz rock. Jazz rock, tak. Wykonujący jazz rock. Mam nadzieję, że uda nam się z zespołem WW nagrać ich piękny utwór. Jak Bóg da, mam nadzieję, że uda nam się ten utwór, tę piękną kompozycję, mimo braku czasu przed następnym naszym spotkaniem przygotować i wykonać na koncercie. Z kolei ze swojej strony wyrażamy podziękowania za tę inicjatywę, za nasze spotkanie z zespołem WW. Muzycy włożyli w to spotkanie wiele wysiłku. Obyśmy byli żywi i zdrowi, żeby móc na kolejnych naszych koncertach wykonać kolejne, nowe utwory. Czekamy na to spotkanie z niecierpliwością. Słyszała Pani ten utwór? Pani Fargano? Tak, słyszałam ten utwór i wydaje mi się, że z połączenia utworów może powstać bardzo ciekawy efekt.